Dzień dobry, kochani. Patrzcie, codziennie rano pompowanie wody z piwnicy. Już nawet nie wynoszenie wiaderkami, tylko pompowanie, bo to już naprawdę można się zajechać, że tak powiem. I nie padało kilka dni, a tu ciągle wody przybiera. Także rano nie możemy wejść. Pierwsze co to Sławek ubiera gumaki i wchodzi podłączyć pompę. I tak dzień w dzień. Zobaczymy, jak długo jeszcze. Ma nie padać na razie póki co chociaż. Wszystko z ziemi jeszcze nasiąka. Także no. Dawno takiego roku nie było. Nigdy chyba takiego roku nie było. Nie pamiętam, żeby tyle było wody. No a przyszłam tutaj, <clears throat> bo ktoś pytał pod tym filmikiem z pytaniami do nas o borówki. Odpowiedzieliśmy, że mamy borówki i tak przyszłam teraz pokazać, że właśnie tutaj, tu są borówki. Także nie wszystkie, ale tutaj większość. Pierwszy jest agrest, później są właśnie chyba już dwie, tak, dwie borówki, później jest pigwa, znowu borówki, później dopiero tamte duże na końcu to są aronie dwie. Także trzy aronie. No i tam jeszcze jakaś jagoda kamczacka na końcu, ale jeszcze nie owocowała nam. Także to wszystko są borówki. Tutaj tak nie widać, w gałąź się zaplątałam. Tak nie widać, bo na takim tle szarym wysypane wszystko korą. Jeszcze tutaj liści naleciało z orzecha jesienią. Także kiedyś mieliśmy tam między porzeczkami, tam gdzieś, ale one w ogóle nie chciały tam rosnąć. Po prostu chyba nie te podłoże miały. Dlatego teraz zrobiliśmy tak, wysypaliśmy korą. No i po prostu teraz nowe gatunki kupiliśmy. O, że całkowicie inne, że one owocują jedna za drugą, nie wszystkie naraz. Także jedna się zaczyna, druga się kończy. Że więc przez dłuższy okres mamy te borówki. Na razie to są malutkie krzaczki, ale tam zawsze coś tam skubnie. Justyna bardzo lubi borówki, także też z myślą o niej. Miała robotę z podlewaniem. Tutaj ta jagoda kamczacka, ale no mówię, jeszcze nie owocowała, może w tym roku się uda. Także pewnie się zastanawialiście, co to jest, jak ile razy przechodziliśmy. O, dobra, tutaj były właśnie borówki między porzeczkami, bo tu jest cały rząd porzeczek. Biała, czerwona, no biała i czerwona. Czarna jest z drugiej strony. Jeszcze trochę to się będzie robić zielono, ładnie. Będzie więcej do pokazywania. Będą krzaczki pięknie kwitły. Tutaj mama się tym zajmuje. Mama to zaprojektowała właściwie. My tam tylko trochę fizycznie pomogliśmy. Także wszystko piękne to jest jej zasługa.
Ja lubię podziwiać, ale ręki do kwiatów, do roślin to nie mam. Absolutnie. Chyba że do warzyw. No to do warzyw to już bardziej. Ale to też zależy od roku. Nie od ręki, tylko od roku. Sławek już za gnoje się zabrał. To jest sobota rano. Także no nie ma zmiłuj. <laughs> Trzeba zrobić robotę. A tym bardziej dzisiaj od tak jeszcze trochę wcześniej od rana się wzięliśmy. Później goście, jak mówiłam wczoraj. A jeszcze też chcemy jechać po lodówkę, po chłodziarkę tam do ciast właśnie, bo to na komunie to jest tych tortów sporo, ciast sporo. Także jedną taką zapasową, żeby się nie martwić, bo to wiadomo, już może być dosyć ciepło. Uwaga na psiaki, bo już idą. Chodź. Może być właśnie ciepło, bo tak jak na Boże Narodzenie, to sobie spokojnie mogliśmy zostawić nawet na wierzchu jakieś tam ciasta bez kremów. Nie palił Sławek w piec. On sika, <laughs> nie wganiaj go. Chodź. No, a komunie to już jest taki okres, gdzie już może być dużo cieplej, więc nie będziemy ryzykować. Lodówkę się dokupi. Tym bardziej, że teraz mamy jeden okres taki, gdzie tutaj pobliskie parafie mają w jednym dniu, więc to na pewno będzie taki dzień, gdzie będzie ciężko pomieścić. Inne to tam spokojnie, ale ten jeden dzień to będzie na pewno taki ciężki.
Pompa? Pompujesz?
Pompuje, leci. Poszedł zobaczyć, czy pompa pompuje. Zostawcie kotkę kitkę, perła, krecik! No, nie można tak. Krecik szczeniaków nie lubi. Warczy na nie, on chyba zazdrosny jest. O, niby tak chce się pobawić, ale tak, no...
No za chwilę wyłączę tą pompę, bo słyszałem, gdzieś tak dziwnie chodziła.
To gdzie ją wyłączyć?
Tu, wtyczkę gubiłem.
A, dobra, to będę pilnować. Mam pompy pilnować. Jak mówię, jak będzie dziwnie chodziła, to mam... Dobra, to zaraz podejdę. Jak się spali, to będzie na mnie. O, teraz się bawi. A wczoraj normalnie cały czas na nie warczał. Mówię, no tak nie może być. Muszą się zakumplować. Na jednym podwórku ma być zgoda. Nawet z kotką Kitką jest zgoda, tylko czasami jak im coś odbije. Jak kotka Kitka zacznie uciekać, to one gonią. Jak nie ucieka, to nie ucieka. A dzisiaj co tu będzie? Jeszcze jeden przyjedzie, psiak, kumpel Perły i Krecika. Bardzo się lubią. A teraz te małe to nie wiem. Zobaczymy, jak będą na siebie reagować z tym, co przyjedzie. Najwyżej się psiaki zamknie, no bo wiadomo, on nie zna psiaków, też może być zazdrosny. Zobaczymy. Tam już Sławek, widzę, od kóz wyrzucił do kur.
Żeby sobie wsiąkło wilgoci. Fajnie to się sprawdza, dobry pomysł miał. Nie ma takiego przemoczonego tego gnoju, takiego błota. Także fajnie sobie ta suchsza trawa, siano i słoma, o. Wsiąka sobie właśnie tą wilgoć jeszcze, także wykorzystane podwójnie, fajnie. Pomysłowy jest, naprawdę. Kurki jeszcze zamknięte. Z dworu to już wyrzucił im wczoraj, jak mówił. No, a czemu to nie wiem. A tak, pewnie żeby dzisiaj było mniej. Dobra, idę zobaczyć do tej pompy. Jak się spali, to będzie dopiero. Zresztą lepiej jak nawet troszeczkę nie dopompuję, niż ma się spalić. Cicho, bo nie słyszę! Cicho! Dobra, wyłączam. Już tam wody nie ma. Dzisiaj się zapowiada chyba ładny dzień, chociaż jeszcze tak trochę ponuro. O eny, psiaki z wami to też. Krecik! Uspokój się. Ale widzę, że już się chmurki trochę przecierają, że niebo trochę zaczyna być widać. No już pora, żeby taki ładniejszy dzień był, bo wczoraj nie był ciepło, temperatura fajna, ale wiatr, masakra. Przyszedł sąsiad na ryby, nic nie złapał, a tam zimno tak było. No mam nadzieję, że się nie zraził, że jeszcze przyjdzie. Wszystkie ogonami merdają. <laughs> Chodźcie. Chodźcie, bo jedzie z taczką. Rozjedzie was. No, musisz uważać na nie, bo to jest... Ale z krecikiem się dzisiaj trochę bawiły, już tak nie warczą na nie. O nie, to teraz... Co teraz z tymi psami? Toż ty ich tutaj nie ten. O nie, misiu. Poczekaj, dobra, ja muszę je wziąć. Ja nie wiem, czy to był dobry pomysł. Zawsze jak gnój od niego wyrzuca, to go wyprowadza albo na korytarzyk, albo właśnie...
Ale tu to ładnie by się prezentował tak, no.
<laughs> Jo, do budy zaraz wejdzie. Nie gryź mnie, psiak. Albo go tutaj do słupka przywiązuję, bo tak to on mu nie da wyrzucić, bo zaraz się albo tulić, albo bawić. No, a teraz... O. Może tak zostaniesz, co cię będą ludzie podziwiać.
Śmiało, ale to nie się prezentuje.
No. Powiedz, za smaczka dam się pogłaskać.
Nie wkładaj rogów tu, to nie wyjmiesz. No.
No, a jemu ciężko by było wyjąć. A jak się trzepie, ile paszy na głowie.
Karę masz. Więzienie. No w sumie więcej tutaj miejsca ma niż u siebie.
Misia tak się wystać chce chodzić, co?
On tu za długo nie może być, bo się tam koleżanki denerwują, niecierpliwią. Kozioł, fuj.
Nie jeszcze na siebie.
Się osikał.
Ty brutasie, ty.
Perła trochę zajrzała, zdziwiona. Mówi, o, jest nadzieja, że już tam nie wrócę. Wrócisz, wrócisz. <coughs> Tutaj teraz w tym zoo to kurczę ciężko nawet jakąś robotę zrobić, co? Tak trzeba pod nogi patrzeć. Od kur z dworu masz wyrzucone, nie? Bo tam już wozisz to jeszcze ze środka. Wszystkie bidulki czekają pod drzwiami. Stasiulka jeszcze w pakiecie, nawet nie mam jak tam dojść do niej. Wczoraj już mówimy, o chyba już, chyba już. No i już. Znowu nie już. Teraz wrócisz do siebie. Uwaga, bo psiaki. Chodź. No nie, chodź.
Spadaj.
Nie ty, Perła. <laughs> I tak za chwilę to będą musiały iść do zamknięcia, bo kilka osób ma dzisiaj przyjechać. Więc tak trochę strach. Ale to jeszcze chwilkę. Zaraz wrócisz do siebie, wrócisz. Nie ciesz się, nie zostaniesz tu. Byś jako pies pasował, żebyś tylko szczekać umiał. Wrócił do siebie. Zdenerwowany, ale tu jaka zadyma. Fu. Sławek tam posypał tym odkażaczem. Fu. Aż siwo. U dziewczyn. I co tak źle było na wycieczce? Tam ci się podobało bardziej pewnie, co? Na powietrzu. Stasiulka. Nie wiem, czy od króliczków też będzie wyrzucał, czy nie. Idę zobaczyć tam do nich. Takie bąbelki fajne już. Nie wiem, czy dzisiaj, ale mówił, że zobaczymy jak zdąży, bo po tą lodówkę w sumie tak nieplanowanie jeszcze musimy jechać. Że tutaj będzie rozgradzał i zrobi jedną taką dużą klatkę. Tą samiczkę przełoży gdzieś tutaj na dół, czy do góry. Na dół pewnie. <clears throat> I zrobi im jedną taką dużą, bo za chwilę to one będą miały tutaj ciasno w 9 sztuk.
Już tam pełne gniazdko ich jest. Takie są najpiękniejsze. Normalnie tylko na ten, w koszyk i na stół. Z kaczuszką małą jakąś. Kaczuszek nie będzie jeszcze do tej pory. Jeszcze nawet nie naniosły jajek, jeszcze nie usiadły, więc nie. Nie wiem, czy dzisiaj będzie to robił, czy nie. Zobaczymy, jak czas pozwoli. Może dzisiaj być ciężko, tak szczerze mówiąc, ale to tam parę dni to nie zbawi. Czy to zrobi po niedzieli, czy dzisiaj. A którędy ty teraz tam wjeżdżasz? Którędy wjeżdżasz teraz tam na gnojownik?
Ja bym na pole może teraz.
A czemu?
Potem ta trawa jest, siano jeszcze nie.
Na pole mówi, że wozi. A ogólnie to tam sobie ten, jak będziesz teraz na warzywnik, na gnojownik jeździł, tam po tym.
Tu jest gnojownik.
No ja wiem, ale po fundamenciku, jak siatkę.
Normalnie.
Przejedziesz taczką, tak? To tu jest gnojownik. Ja wiem, gdzie jest gnojownik, hello. <laughs> Tylko mi chodziło o ten fundamencik, że ciężko będzie z taczką pewnie. O, trzeba będzie snopka przyturlać. Jeszcze trochę jak psiaki się wyprowadzą z powrotem do budy z perłą, to przez okienko sobie będzie mógł wrzucać tą słomę, a teraz znowu... A jaka mokra. A teraz znowu trzeba taczką wozić.
Tydzień się.
Teraz będą miały robotę. Tu wypuścicie na duże, czy nie? Niech sobie idą. One i tak za tobą idą. Głodne są już, a też nie dostaną na razie, póki tam nie posprząta. Już, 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 dziewczyny, już. O! Ale powoli, bo ja tu też stoję. <laughs> Widać... O kurde, bramka otwarta. Widać, co je najbardziej cieszy, nie? Nic tam ich nie obchodzi, że świeża słomka i tak dalej. Tylko tu grzebać. Krecik, chodź tu. Perła też. Chodźcie. Wychodzić szybciutko. Perła, wychodź. Ale się doczekać nie mogły. Chyba całą noc o tym myślały. A tam jedzenie, nie? Tu jest lepsza robota. Aha, one wybiegły chyba tylko sprawdzić, czy coś jest dobrego. I tak nic nowego nie zobaczyły, to wracają po trochu tam. <laughs> No to dobrze, wyszły sobie stamtąd, to Sławek sobie spokojnie tam posprząta. I już na owki, żeby wziąć. Justyna wstała, to was przyjdzie pomęczyć trochę. Już teraz się wybiegają, to zaraz pójdą spać. Jeść dostaną za chwilę, to pójdą spać. A tobie co? Kozioł.
Spokój się.
Z rana to zawsze taka latanina. Jeszcze tym bardziej w sobotę, jak wszystko trzeba posprzątać. W korytach jeszcze czyści. Psy mnie gryzą po nogach. Jak tam gnatki cię nie bolą po wczorajszym? Bolą mnie. Zawsze ten drugi dzień najgorzej.
Co się robić? Nie dobrze.
Rozruszać się. A co, na tyle nie dojadają?
Cały tygodniu.
A. Zjedzą sobie co lepsze. Ja zamknę. I co nabroiłeś? I co nabroiłeś? Czemu wysypujesz mamie karmę? Ładnie pachnie, ale ty tego nie pogryziesz. Łobuzy, łobuzy, normalnie łobuzy. Się w końcu zmęczyły łobuzy jedne. Sławek jej przyniósł siana takiego naszego. <clears throat> Też zawsze robi trochę, ile tam się uda, to robi. Najbardziej je lubi. Wybiera sobie co najlepsze.
Dużo masz tego siana jeszcze? Już pewnie niedużo, co? No. A już niedługo wiosna, to już zależy jaka będzie pora, nie? Jak będzie deszczowo, no to będzie rosło, ale jak będzie sucho.
Nie, ale krowa jest. Tu będzie. Nie będzie pół roku.
A jo, bo będzie wyjadała na zielono, faktycznie. No, nie będzie za bardzo z czego robić. Jeszcze dojenie. Takie szybkie, troszkę tylko mleka. Tam szczeniaki dostają. Tu krecik. Tu kotka kitka. <laughs> Uważaj, żeby do ciebie nie skoczyła. Się wystraszysz. Się szczeniaki ucieszą, chociaż teraz chyba poszły spać, się zmęczyły. Łobuzy.
Nie prób. Co?
No kota widzi. Coś jej tam nie pasuje. A ty kotka kitka, po co ty tam wlazłaś w ogóle? Wczoraj chodziła po czubku dachu. Tam, normalnie tam leciała. Po samej krawędzi. Lubi wysokości. Dużo tego mleka jeszcze, co?
Mhm.
Ojeja, ojeja.
Idź. Co?
Co to? Czkawka?
Idę sobie. Co boi się?
No, roboty rano jest, a w sobotę to już zwłaszcza, nie? Się umęczysz zawsze, nie, bidaczku?
Ja cię, bo muszę czapki nocy znaleźć. To kurde, już tak nie grzeje.
No za ciepło, bo jak tak fizycznie się pracuje. A dzisiaj w ogóle temperatura taka dosyć przyjemna. Niby rano, ale tak już w miarę ciepło. A jeszcze jak się robi, to już tym bardziej.
Ziemniaki gotujesz? Czuć zapach już. Może się uda nie zapomnieć o nich, co?
Może?
Może. Kozie mleczko to ten, tłuste, mocne jest, nie?
Jak nie wypali to?
Perła to sobie tą karmę wsypuje zawsze w te mleko. Nie wiem, po co ona to robi, nosem sobie przegrzebuje, jak blisko stoi, chyba że daleko, to nie da rady. Może coś tam zobaczyła albo wyczuła. Dla kogo? Dla Stasiulki?
Nie wiem, ty. Kozy.
Dla kus. No coś tam chyba ma, bo tak ogonem merda dziwnie. Jakby się czaiła na coś. Ona już tam wie, co tam widzi. Sławek im dał jeść tylko na dworzu na razie, żeby powychodziły, żeby tam mógł sobie spokojnie posprzątać. Tylko te, co jajka znoszą, żeby zostały. Tutaj za wiele to się tam nie dopcha do tego korytka. Ale tam przynajmniej wyjdą. Zaraz zostaną więcej w środku. Się wiaterek robi coś. Ładnie było i tak o. Wczoraj ładnie jajek zniosły. 73 chyba, jak dobrze pamiętam. Także trochę lepszy dzień. One tak mają, że coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej i tak prawie już do 80 dochodzi. I wtedy znowu w dół do tych 60, no do 60 nawet, no. I znowu dojdą do tego niższego pułapu, do tych 60 około i znowu w górę. I tak jest cały czas teraz. No ale jak już mówimy, jak już te 60 jest, to już nie jest źle. To już jesteśmy zadowoleni. To dzisiaj w sumie powinno być te jeszcze więcej, bo jak 73, no to jeszcze dzisiaj może 75 być. Chyba że już będzie w dół szło. No, zobaczymy. Jeszcze tylko tutaj zostało posprzątać. Ładnie się porozchodziły.
Jeszcze tamten gnój poprzewozi sobie na tą kupę większą. Na gnojownik. Pościeli. Wtedy jedzenie dopiero, a jeszcze tym odkazisz, nie? Tym posypiesz tym proszkiem. To zawsze po wyrzucaniu, po sprzątaniu to robi. Potrzebne.
Idź.
No, tutaj trzeba im też pościelić, bo już jajek nie chciały tu wczoraj znosić. Jeszcze później króliki, świnki morskie, ale to już nie będę się kręcić. Także więcej chyba już nie będę nagrywać, nie będę tu się kręcić między nogami. Szybciej pójdzie. Tam widzę już jajka jakieś są, ale to później wejdę. Ojej, kura dostała. <laughs> Cała? Cała. <laughs> Swoim własnym G dostała. Dobrze, to kończymy na dzisiaj. Dzięki za dziś. No, miłego popołudnia, wieczoru. Na razie, cześć.